Właśnie Dolina Solden.
Tu się wszędzie jeździ.
No a my się pniemy dalej do góry. Jedziemy oczywiście na ten lodowiec.
Lekker even toch doen, komt goed.
Będziemy zjeżdżali zaraz czerwoną trasą, 11, aż do następnego wyciągu, który nas wyciągnie na tą górę i dopiero do gondoli, która wyciągnie nas bezpośrednio na lodowiec. Piękna pogoda. Warunki idealne. To jest czarna trasa tam za tymi pomarańczowymi krzesełkami. Bardzo fajna techniczna trasa.
Ah, ik kijk al
Zaraz pokażę, jak przejedziemy tą bulę, gdzie się jedzie na następne dwa lodowce. <clears throat> Nie będzie ich widać oczywiście, bo one są w głębi, ale te lodowce są za tą górą, za tym lodowcem. Właśnie przez ten lodowiec będziemy też przejeżdżać dzisiaj. Jeszcze raz nakręcimy. Już to widziałem.
Wysoko.
A jeszcze snowboardo.
A tam mamy snowpark.
Snowpark. Tak, snowpark. Fajne skocznie.
No.
Coraz wyżej, coraz wyżej. Proszę, jak jeżdżą na snowparku.
Tam będzie skakał.
Chłopaczek?
Mhm.
O, ładnie.